No jest to strasznie rubaszny tekst, ale ja bardzo lubię takie w sumie teksty.
Doprawdy? Taki!
Ja gram w tym spektaklu, proszę Państwa, starego lubieżnika. Trochę jak niebezpieczne związki. Takie historie damsko-męskie, burdel pokazujemy.
Ach, pani Markizo, szczerze mówiąc, uprawiamy zawód delikatny i niebezpieczny.
Kubuś. No taki chłopak. Niby wie wszystko o życiu, a jednak nie wie, no i cały czas go coś zaskakuje i on zaskakuje świat.
A jak ona wyglądała? Opisz mi ją.
Tę kobietę?
Tak.
Średniej budowy. Ale raczej większa niż mniejsza.
Raczej większa. A jakie miała oczy?
Oczy? Nie pamiętam.
Wiele trzeba było markizowi czasu i wysiłków, ażeby wreszcie markiza oddała się i doznała szczęścia. Jednakże po kilku latach markiz zaczął się nudzić. Panowie rozumieją, co mam na myśli. Nudzisz się?
Nie!
Bardzo różnorodny, co prawda nie ma lalek, może i dobrze.
A jak to się stało, że nie mamy koni?
Zapomina pan, że jesteśmy na scenie.
Co było najtrudniejsze? No nauczenie się tego tekstu.
Z powodu jakiegoś żałosnego spektaklu muszę iść na piechotę!
Jest to na pewno bardzo trudne zadanie, bo przez moment nie możemy się zdekoncentrować.
Dużo ruchu, dużo dziejstwa i dużo informacji filozoficznych, niefilozoficznych, życiowych.
Cały czas jesteśmy właściwie na widelcu, na oczach widza. Tutaj nie możemy sobie pozwolić na prywatność.
Zachęcam Państwa do obejrzenia spektaklu w Teatrze Lalek Pleciuga na scenie dla dorosłych.